Szanowni Państwo, tak naprawdę chcemy rzeczywiście trochę przebudować całą filozofię funkcjonowania państwa z punktu widzenia zamówień publicznych. Bo do tej pory można powiedzieć tak trochę mm, prowokacyjnie, że wielkie zamówienia na jakieś zmiany systemowe, systemy informatyczne lądowały albo w Dolinie Krzemowej w Kalifornii, wielkie giganty, giganci międzynarodowi, którzy mieli najwięcej kompetencji i najwięcej pieniędzy, żeby występować w tych różnych przetargach, albo u wielkich na przykład polskich firm. To też oczywiście najczęściej miało miejsce w kooperacji z jakimiś wielkimi dostawcami informatycznymi z zagranicy. Tymczasem nam najbardziej zależy na małych i średnich polskich firmach, na polskich startupach, na, to, na tym, żeby oni z jednej strony coś robili w Polsce, made in Poland, ale z drugiej strony, żeby to było made for Poland, żeby to było robione dla Polski, żeby to były rozwiązania, które małe podmioty najlepiej też czują, bo wiedzą, jakie są kłopoty często, kolejki do mm, poszczególnych urzędów, czy jakieś procesy, które można lepiej poukładać dzięki aplikacjom na smartfonie, lepiej nimi zarządzić. My mieliśmy już też doświadczenia tego typu. Tutaj widzę pana ministra Piotra Walczaka, z którego obecności się bardzo cieszę. Oczywiście bardzo się cieszę z obecności wszystkich tutaj ministrów i nie tylko ministrów, ale chcę przywołać taki przykład hackathonu i takiego mikro GovTech, które już zrobiliśmy wcześniej w kontekście w Ministerstwie Finansów, gdzie skorzystaliśmy z różnego rodzaju pomysłów innowacyjnych bardzo, jak uszczelnialiśmy podatki, podatek V A T, to znaczy um, uszczelnialiśmy lukę podatkową. I wiem doskonale, że te małe polskie zwinne firmy, startupy bardzo często mają znakomite pomysły i chcemy takie mechanizmy rozwoju wdrożyć, żeby to one miały większą szansę na pozyskiwanie tych zleceń. Na tym mi przede wszystkim zależy, na małych, na średnich polskich podmiotach, żeby to z nich urosły w przyszłości, znaczy z właścicieli, żeby urośli tam Steve Jobs kolejny polski, tylko jakiś, on tam zresztą miał wspólnika z Polski, Steve'a Woźniaka. No to żeby tutaj w Polsce właśnie taki twórca urósł, czy Bill Gates i tak dalej, i tak dalej, prawda? Jak również te firmy, które dzisiaj wszyscy na świecie doskonale znają, tu z Polski za pięć dziesięć lat powinny takie firmy mieć szansę się jakby wy, utworzyć i, i, i wyrosnąć. Więc będziemy na pewno chcieli, żeby tutaj na takim sprzężeniu zwrotnym, na takiej współpracy pomiędzy tymi małymi polskimi firmami technologicznymi o zaawansowanych pomysłach technicznych, technologicznych, informatycznych, cyfrowych, żeby skorzystali zarówno obywatele polscy, jak i żeby skorzystały firmy. W końcu państwo polskie jest największym zamawiającym, możliwym zamawiającym ze względu na budżet, ale oczywiście wszystkie procedury, wszystkie mechanizmy zamówień publicznych są bardzo trudne dla tych małych firm i z tym się borykamy od co najmniej od dwóch lat z panią prezes Urzędu Zamówień Publicznych i tak dalej. Ale chcemy, żeby ta modernizacja Polski, żeby ona się odbywała we współpracy, zwłaszcza z polskimi firmami, dla dobra wszystkich polskich obywateli. I mam nadzieję, mam przekonanie, że tutaj ten, ten pomysł właśnie, żeby te firmy włączać w pracę, w różne, w różne procesy administracji publicznej, administracji samorządowej, że to doprowadzi do wielu drobnych przełomów, a wiele drobnych przełomów pozwoli nam wejść na wyższy poziom rozwoju technologicznego. I za dziesięć lat Polska ma szansę być krajem wysokich technologii, między innymi dzięki temu projektowi. Dziękuję bardzo wszystkim, którzy byli zaangażowani w ten projekt i doprowadzili go do tego etapu. Będziemy na pewno bardzo szeroko współpracować z wieloma, wieloma firmami, które już dzisiaj chciałem zaprosić do współpracy. Dziękuję.